Siemka, ludziska! Chciałabym wam powiedzieć, że mam nowego pet shopa! I, dobra, już nie mogę się doczekać, a więc chodźmy go rozpakować. Nie powiem wam, wam jaki on jest, ponieważ to jest niespodzianka. Chodźmy! <laughs> To jest moja pierwsza sarenka i jest bardzo w idealnym stanie moim zdaniem. Jest przepiękna. Jest bardzo ładna, ma tutaj, jak widzicie, y, dziurkę. Y, napisu L P S nie ma niestety, ale och, wiem, że to jest Littlest Pet Shop. Jak ona jest piękna! I w idealnym stanie, naprawdę. Nie kosztowała drogo, kupiłam ją na Allegro i jest przepiękna. <laughs> To znaczy w sensie, że nie kosztowała dużo, nie? Będzie na pewno w moim nowym, w moim serialu Friends. Ym... I tak, nie powiem wam, kogo będzie grała. Ale będzie pi... Jezu. O Jezu, jaka ona jest ekstra! <laughs> Ja się tak bardzo cieszę z tej sarenki! A właśnie, jesteśmy na planie filmowym. Dobrze, a więc tak. To jest plan filmowy, na którym niedługo będę y, y, brała udział w filmiku. Y, Okej. Tutaj jest W C dla dziewczynek, a tu jest W C dla chłopcyków. Bla. Tam pewnie śmierdzi. Znaczy nie wiem, bo nigdy tam nie wyszłam. No i dobrze, nie radzę wam tam wchodzić. Znaczy nie wiem, ale kiedyś podobno moja koleżanka tam wyszła i było okropnie. Okej, a to są szafeczki. Która będzie moja? Która? No która? Hmm, hmm, hmm. Chciałabym, aby moją szafeczką była o to, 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 to. Ona ma chyba numer cztery, tak, bo tu jest jeden, tu jest dwa, tu jest trzy, a tu jest cztery. Cztery, cztery! Mój ulubiony numer! Moja ulubiona liczba! Bardzo się cieszę z, z tej sarenki, naprawdę jest taka piękna. Chodźmy dalej. Tutaj jest sala numer jeden. O tu, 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 tu. Będę miała tam lekcję w tym serialu. Oczywiście na serio to nie. <laughs> A, to było bez sensu. Ho, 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 ho.
A tam reszta szafeczek. Okej, a więc gdzie jeszcze idziemy? Hej, nie uciekajcie mi! Ej, no nie zostawiajcie mnie! Ej, gdzie wy idziecie? O Jezu, ściany nie ma. Ej, to powinna być ściana! A może my, je, my po prostu jej nie widzimy, a ona naprawdę tutaj jest. Ja się boję, ludzie, ja się boję! Okej, dobrze, przepraszam was za moje zachowanie, po prostu dzisiaj jest świrnięta. O Jezu, jaki jest ładny. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ten kociu, bo... O, ma jednak na cukierkę. Nie zauważyłam tego. Choć się tam patrzyłam, ale go niestety nie zauważyłam. Okej, dobra, a więc tak. To jest moje B, B, B! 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 B, F, F, a nie B, B, B! Cóż to za różnica? Dobrzeż, ja muszę iść czyż. Dobra, już? Dobra, to tyle w tym filmiku. Ała! Przepraszam! Spoko, i tak chciałam z tamtej. Dobra, to pa, pa! Hej, jeszcze ja miałam się pożegnać. Dobra. A więc do zobaczenia! Papatki, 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 papa! Pa, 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 pa. Jestem świrnięta. Dobra, nie świrnięta, ale po prostu mam dla was taką głupawkę. Widzicie? Już. Popatrz na to. Ała! Dobra, dobra, to pa, pa.